Chciałem Wam pokazać takie gniazda mm, przyłączeniowe dwieście trzydzieści C E E. One służą do podłączenia zasilania zewnętrznego zarówno w kempingach, jak w kamperach, w przyczepach kempingowych, łódkach, jachtach. Stosuje się to, że tak powiem, wszędzie. Mamy y, oczywiście kilka modeli, ja tylko tu wziąłem jeden w kolorze czarnym, czarnym, tutaj o mamy czarnym i białym. I może na tym białym będę pokazywał, y, jak to wygląda, bo po prostu pewne rzeczy są chyba bardziej widoczne. Y, One potrzebują trochę miejsca, że tak powiem, w zabudowie, żeby zmieścić tutaj ten element. Tak to wygląda. Tu mamy miejsca do podejść przewodów. Klapka otwierana. Ona ma tutaj taki mini zatrzask. O, dokładnie to pokażę. Można to zatrzasnąć i otworzyć. Niektóre gniazda, bardziej bym powiedział wtyczki w tym momencie, posiadają tą klapkę taką, która ona tam nam wejdzie do środka i ciężko jest wyjąć, dlatego tutaj mamy coś takiego, że przed wyjęciem podnosimy tamto zabezpieczenie, które zapobiega jakby wypinaniu się. Podnosimy i wyciągamy tutaj to gniazdo czy wtyczkę. Tak to wygląda. Mogę Was tylko zaprosić do naszego sklepu Szopeneria. Mamy kilka modeli tych. Ja będę oczywiście się starał po, po kolei nagrywać te, te, te produkty, jak one wyglądają. Tutaj jest taki akurat kwadrat ładny. No co, zapraszamy do Szopenerii.